W tym filmie dowiesz się, jak zrobić półkę na przyprawy, używając drewnianej palety. Będziesz potrzebować drewnianą paletę, parę rękawic ochronnych, miarę zwijaną, przymiar kątowy, ołówka, piłę ręczną, szlifierkę, papieru ściernego, wiertarki elektrycznej i kilka wkrętów do drewna o długości trzydziestu pięciu milimetrów. Krok pierwszy. Przetnij paletę na pół wzdłuż środkowego wspornika. Następnie przetnij ją wzdłuż szerokości, tuż nad drugim od dołu wspornikiem. Krok drugi. Zmierz długość dwóch dolnych listew. Krok trzeci. Następnie utnij dwie listwy o tej samej długości. Krok czwarty. Wyszlifuj drewno papierem ściernym o średniej ziarnistości. Krok piąty. Przykręć listwy do palety, aby utworzyć dolną część schowków. Twoja półka na przyprawy jest gotowa.